Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem pod tytułem Co on, ona o Tobie myśli. I mam już wyszczególnione trzy kubki kart, jedynka, dwójka bądź trójka. Bardzo proszę teraz o wybór jednej karty i przejdziemy do interpretacji. Szybki, intuicyjny wybór i przechodzimy do interpretacji numer 1. Dobrze, ja sobie tylko tutaj zerknę na ogólne karty, ponieważ będę je łączyła w interpretacji. Moi drodzy, grupa numer 1, karty prezentują się w ten sposób. Moi drodzy, ja tutaj widzę taką rzecz, że ta osoba nie jest być może do końca na Was zdecydowana, ona cały czas się waha, ona ma w głowie opcję tak, opcję nie odnośnie Waszej osoby, więc to nie jest tak, że ona jest stricte na Ciebie nastawiona, że wie, że chce być z Tobą, że wie, że chce z Tobą zawiązać związek. W tym momencie ta osoba się waha i tutaj ewidentnie jest to pokazane znowu, znaczy znowu, nie znowu, ja teraz przyrównuję do wcześniejszego rozkładu prywatnego, który robiłam jakiejś tam osobie, prawda? Natomiast tutaj jest jak gdyby umocnienie karty, dwie uzupełniające się mocne karty, jeżeli chodzi o negację. Więc moi drodzy, ta osoba nie jest jeszcze przekonana do Twojej osoby. No i niestety tak to wygląda w tym momencie. Natomiast ostatnia karta w przeciągu kilku tygodni daje Ci informację, że już do tego czasu będziesz wiedział, na czym stoisz, będziesz wiedziała, na czym stoisz z tą osobą, czy ona chce z Tobą być, czy ona z Tobą nie chce być, czy ona wchodzi w ten układ, czy nie. Więc moi drodzy, to jest grupa numer 1. Teraz przejdźmy do grupy numer 2. Tutaj karty będą... No właśnie, natomiast grupa numer 2 już ma zupełnie inną sytuację, ponieważ tutaj jest taka historia, że ta osoba jak najbardziej chce podjąć działanie, jest na tak, bardzo jej się podobasz, jest bardzo za tobą, ona chce z tobą cokolwiek tworzyć, czy układ, czy związek, czy jakiś romans. Natomiast tutaj jest kwestia zdrowotna na drodze i jest to albo zdrowie twoje, albo zdrowie tej osoby. Tego już jest, niestety nie wiem, ponieważ są to bardzo indywidualne kwestie. Natomiast tutaj jak najbardziej chęci osoby, o którą pytasz, są. I to nawet powiedziałabym takie no dość mocne chęci, ponieważ tutaj mamy dwie karty, które o tym świadczą, a poza tym w mojej talii ta karta jest bardzo mocna. Podejmij działanie to jest już w ogóle takie 10 na 10 siły pójścia do przodu i takiego powera, jak to się mówi. Więc moi drodzy, ta osoba jak najbardziej jest Wami zainteresowana, jak najbardziej chce z Wami cokolwiek stworzyć. Natomiast tutaj jest właśnie na drodze właśnie coś związane ze zdrowiem. Albo zdrowie Wasze, albo zdrowie tej osoby, że musi się podleczyć, albo zdrowie osoby bliskiej, z którego powodu ta osoba jeszcze nie może w tą relację wejść. Natomiast tutaj jest, na drodze stoi zdrowie. Tutaj musi być coś związane ze zdrowiem, z poprawą zdrowia i wtedy te działanie będzie podjęte. Natomiast grupa numer 2, ta osoba jak najbardziej jest chętna, bym powiedziała bardzo chętna do działania w Twoim kierunku. Dobrze, przejdźmy do grupy numer 3. Ja sobie zobaczę karty. Moi drodzy, jeżeli chodzi o grupę numer 3, tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że w najbliższym czasie, bliższym bądź dalszym, bo tego niestety tutaj nie określimy, możecie spodziewać się komunikacji ze strony tej osoby. Komunikacja, że tak powiem, będzie przebiegała bardzo pozytywnie. Ja już to czuję, że to będzie bardzo, że tak powiem, owocna komunikacja, owocny początek znajomości. No i w przeciągu kilku miesięcy ja tutaj widzę, że wy stoicie tam przy tym moim przysłowiowym pałacu. Więc moi drodzy, grupa numer 3 ma jak najbardziej bardzo dobre perspektywy na tą relację. I tak jak mówię, w najbliższym czasie spodziewajcie się odzewu od tej osoby. Odzew jak najbardziej będzie, nawiążecie jakąś komunikację bardzo pozytywną. No i moi drodzy, ja w tych kartach widzę, że wy będziecie parą, że tutaj będzie związek i to taki związek, że tak powiem, bardzo mocny. W przeciągu kilku miesięcy wy będziecie razem. Więc grupa numer 3 ma najbardziej takie pomyślne czytanie. Grupa numer 2 również. Natomiast grupa numer 1, no niestety, tutaj pan bądź pani jeszcze się waha. No i musicie, że tak powiem, zrozumieć to, tak? Ponieważ każdy ma inne tempo działania, każdy ma inne sytuacje życiowe, nieraz może zadziałać, nieraz po prostu nie. No i tak to wygląda, tak? Natomiast grupa numer 1, przypomnę, że w przeciągu kilku tygodni wy się dowiecie, na czym stoicie z daną osobą i to wszystko się rozwiąże, albo w jedną stronę, albo w drugą. Więc moi drodzy, tak wygląda dzisiejszy rozkład, trochę chaotyczny, nie chaotyczny, natomiast liczy się, że informacje zostały przekazane, to jest najważniejsze. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do usłyszenia. Oliana.